Nazywam się Justyna de Prado. W Wytwórni Obfitości pomagam kobietom łączyć się z intuicją, wyraźniej słyszeć przekazy z duszy. Prowadzę coaching sięgający duszy. Pracuję również z umysłem podświadomym i umysłem świadomym po to, aby pomagał intuicji, a nie ją hamował, blokował, zagłuszał. Lubię mówić, że kiedy żyjemy w zgodzie z przekazami własnej duszy, to obfitość, szeroko rozumiana obfitość, staje się dla nas takim stanem naturalnym. Prywatnie jestem w związku z energicznym mężczyzną krwi hiszpańskiej, stąd też moje nazwisko. Mieszanka naszych genów okazała się dość wybuchowa i dwójka naszych synów sprawia, że na co dzień nie czujemy nudy. Podczas sesji z klientkami intuicja jest moją główną przewodniczką. W połączeniu z wiedzą i doświadczeniem sprawia, że dojście do szeroko rozumianej obfitości staje się wspaniałą przygodą. Jeżeli czujesz, że to jest to, czego na ten moment chcesz, potrzebujesz, to zapraszam Cię do tej wspólnej przygody.